For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress overcome, what for? Train in the trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore, shore seasons in the year, yeah. Ain't no channel for champions and chain, no fear. Yup, the champ is here, switch gears. We keeping haters in the rear. At the blood, sweat, and tears in my
Siemaneczko, witamy Was serdecznie. Sądecka Zajawka wita kogo? Gościa specjalnego oczywiście, Karolina Wolak, nasza reprezentantka. W czym? Oczywiście w tańcu. Jakim? Hip-hop i nie tylko. Witam Cię serdecznie.
Cześć, bardzo mi miło.
Słuchaj, jak, jak tam w ogóle było w tej Korei? Bo nie wiem, czy wiecie, ale Karolina z swoją przyjaciółką, tak?
Tak.
Roxy.
Roxy, Roxy.
Tak, były w Korei, reprezentowały nasz kraj, jeżeli chodzi o scenę hip-hop, no i wróciły. Jak to wyglądało?
Wróciły szczęśliwe, zadowolone i naładowane przede wszystkim mega pozytywną energią. Zawody w Korei to była tak naprawdę pierwsza inauguracyjna impreza, którą tak naprawdę wymyśliły Stany Zjednoczone. To był Puchar Mistrz, Puchar Świata.
Aha.
Zostały zaproszone kraje i tak naprawdę Polska Federacja wyciągała drużyny, które zdobyły, uczestniczyły oczywiście tutaj na mistrzostwach w, Pols- w Polsce.
Aha.
To nie, może, to nie jest tak, że my bierzemy i o, ja chcę jechać do Korei, dobra, to ja się zapiszę, jadę, nie?
Wiem, o co chodzi.
Ja chcę tutaj, to nie. No trzeba sobie pewne rzeczy wypracować. Należymy do Polskiego Związku Sportowego Cheerleadingu i tam oczywiście jest kalendarz zawodów na cały rok. I dane zawody tak naprawdę są kwalifikacjami na wyjazdy na większą skalę. Czy to są Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, czy Puchar, czy Puchar Świata.
Mhm.
Na wszystko sobie trzeba zapracować. I my przed, przed tak naprawdę moją dużą kontuzją zapracowałyśmy sobie na to i wielkim zaskoczeniem było przede wszystkim powołanie do kadry narodowej, które wyłonili, którą wyłonił właśnie Polski Związek Cheerleadingu i uznał mnie, Roxy, jak i również drugą drużynę w Polsce, także naprawdę to było ogromne wyróżnienie, z czego bardzo się cieszę.
Mhm. Mhm. Mega. Słuchaj, jak twoja ta droga, jeżeli chodzi, zawsze droga jest trudna czasami, trzeba te przeciwności, wiesz, jeżeli chodzi o pasję, pokonywać, ale chodzi o to, jak to się w, w tobie zaszczepił ten taniec.
Tak naprawdę wszystko rozpoczęło się od mojej mamy.
Aha.
Jak byłam mała, miałam siedem lat. Przyszła sąsiadka, która y, już wcześniej tańczyła tylko w innym zespole tanecznym, informując ją, że są zapisy do zespołu tanecznego w Krynicy Zdroju do Centrum Kultury.
Aha.
No i mama mówi, tak, oczywiście zapiszę swoje córki, mnie i moją młodszą siostrę. Ja powiedziałam, absolutnie, ja nigdzie nie idę, nie będę tańczyć. Od tego się zaczęło. Powiedziałam, że nie i koniec. W ogóle nawet nie próbując. No ale no niestety takie były czasy, że człowiek się nie sprzeciwiał rodzico, rodzicowi, tylko szło się pokornie na zajęcia. Jak weszłam na tą salę, moim pierwszym trenerem była pani Marta Kakuba. Jak zobaczyłam jej cztery kroki, tak wtedy tak naprawdę mogłam zobaczyć, co to jest miłość. Jakby mnie strzała Amora uderzyła i to było naprawdę fascynujące, bo wzbudziła we mnie takie emocje, że ja od tamtej pory naprawdę nie wyobrażam sobie w ogóle nie uprawiać tego.
Mhm.
Jak chciałam gdzieś uciec, to i tak wszystko się wracało. To jest taka naprawdę miłość od małego i teraz na przełomie tych lat ja jestem niesamowicie wdzięczna mojej mamie za to, że tak naprawdę kazała mi tam iść, bo gdyby nie to, no teraz nie wiem, na jakim etapie swojego życia bym była.
No jesteś na etapie takim, że teraz prowadzisz y, grupę, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o zajęcia, prowadzisz y, grupę dzieciaków. Y, Powiedz mi, jeżeli chodzi o właśnie tworzenie, tworzenie, jeżeli chodzi o tematykę tańca, jakie te tańce, jeżeli chodzi o tworzenie twojej grupy, jeżeli chodzi o dzieciaki, jak to wygląda? Czy to jest tylko hip-hop, czy różne jeszcze tańce?
Nie chcę ich tak naprawdę kierunkować tylko pod jeden styl taneczny, bo każde dziecko jest inne, każdy, każdy jest inny.
Właśnie, o to mi chodziło.
Mm, ja akurat, no nie wiem, czy to jest dar, to bardzo dużo ludzi jakby z boku obserwując mnie jakby zauważyło, że ja widzę więcej. Wiesz, jak to jest? Patrzą wszyscy, ale widzą tylko nieliczni.
No. To tylko twoje oko, nie? Wiesz, o co chodzi.
<laughs> Może niekoniecznie, ale y, nie chcę te dzieci tak naprawdę tylko ukierunkowywać pod hip-hop.
<laughs> Wiem.
Wy macie tańczyć hip-hop, bo ja tańczę hip-hop. Nie, bo ja bym im narzucała, narzucała swoje schematy. Tylko po postawie, po ich zachowaniach, po, po ruchach, jakie wykonują, ja już mniej więcej widzę, jakie dziecko byłoby, w, do, do, byłoby tak naprawdę odpowiednie do danego stylu tanecznego.
Mhm.
One zaczynają u mnie, niby zawsze się mówi, że zaczyna się taniec od klasyki.
Mhm.
Ale klasyka dla takich małych bąbelków jest.
Od baletu?
Od baletu, od baletu, <laughs> tak mówię w skrócie.
<laughs>
Od baletu. Wiesz, dla takich małych bąbelków ja to podziwiam, bo tak, bo to jest poważna muzyka, one już muszą stać zdyscyplinowane, a jak wiemy, takie małe dzieci, one mają niesamowicie dużo energii, one gdzieś to muszą rozładować. Tak więc tu jest taki taniec poprzez zabawę na samym początku, na...
To jest piękne, dlatego jesteśmy na placu zabaw.
Dokładnie, no nie bez powodu ta sceneria się też tutaj wzięła.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dlatego tak, no ale mm, jeśli ja widzę, że dzieci na przykład y, jakby preferują inny styl taneczny, to informuję rodzica albo mówię dziecku, a może spróbowałbyś innego stylu, albo iść tam, gdzie faktycznie na przykład czy taniec jazzowy, czy taniec klasyczny, żeby szło w tym kierunku, bo widać, że to, to, to bardziej czują.
Mhm.
No ale yy, nie tylko, tak jak mówię, nie tylko uczę hip-hopu, bo instruktor znający jeden styl taneczny to jest specjalizacja, ale my musimy mieć tak naprawdę wachlarz wiedzy i chociaż podstawy każdego stylu tanecznego my te dzieci musimy nauczyć. Więc ja im wprowadzam taniec współczesny, taniec jazzowy, taniec hip-hop, czasami nawet wchodzę w, w tańce narodowe, jak i towarzyskie, żeby one już coś mogły sobie w swojej głowie ułożyć, co one chcą.
Wiem. Tak.
Tak tak naprawdę się to wszystko wydaje z boku. Nikt nie widzi też tego, tego systemu pracy, ale no tutaj rodzice muszą się tylko i wyłącznie za, y, zaufaniem wykazać w stosunku do mojej osoby. Czy oni to będą podzielać? Różne są opinie. Niemniej jednak, jak na boisku, no to jest czasami walka, ale jakby tutaj ja przebywam z tymi dziećmi, jestem z nimi na sali bardzo długo, spędzam czasu i ja widzę, jaką ono ma postawę, jakie jest zaangażowanie, czy on ćwiczy w domu, czy on w ogóle chce iść w tym kierunku, czy tak naprawdę został zmuszony, bo na przykład są niespełnione jakieś marzenia rodziców.
Wiadomo, jak na boisku.
Różne są przypadki, różne są przypadki, tak więc tu można by było o tym naprawdę gadać, no ale to jest taki temat, od którego odbiegamy, a my spotkaliśmy się tutaj po to, żeby opowiadać o, o Korei, o, o takich dużych osiągnięciach, do których przede wszystkim chcę doprowadzić dzieci.
Wiem. Mhm.
Chcę doprowadzić dzieci, to jest taka moja wewnętrzna misja, żeby one, bo ja widzę u nich ten błysk w oku, że one chcą.
Mhm.
I ja widzę, że
Daje ci to po prostu energii dużo, nie? Żeby to tworzyć dalej.
tak, ja po prostu ja widzę w nich małą siebie, stojącą tam i mówiącą, ja też tak chcę, ja też tam chcę być, ja też to chcę robić. Tylko był jeden mały problem i jest jedna mała różnica.
Że ja to wszystko musiałam zrobić sama, dojść do tego sama.
Ciężką pracą. No to tak jest.
Ale, a ja tym dzieciom powiedziałam, że jeśli pokażecie mi, że wy chcecie, ja was doprowadzę wszędzie, bo będziecie mieć po prostu krótszą drogę.
Pięknie.
Niech one się realizują. Ja wiecznie żyć nie będę.
Tak.
Więc one niech spełniają swoje marzenia, bo to jest niesamowita satysfakcja. Tylko tu się liczy bardzo ciężka praca, bo niestety jesteśmy czasami przez to naprawdę niedoceniani.
Zgadza się. E, powiem Ci tak, no z tej rozmowy, jak tu już dużo powiedziałaś, e, widzę w Tobie mega dużą energię, wiesz? E, no właśnie, ludzie, ludzie Ci dają tą energię.
Te dzieci mi dają tą energię. Tu się nie da. Tak, ludzie, no, no ja się...
To jest piękne.
To jest, to jest niesamowite, bo czasami się ludzie pytają mnie, co ja biorę. Ja po prostu, ja biorę, jestem wampirem energetycznym, który zabiera od nich, ale pozytywną energię.
Tak.
Jak ja widzę czasami, jak przychodzi ktoś, bo nie tylko trenuję dzieci, ale również dorosłych. Widzę, do, ludzie borykają się z różnymi problemami. Ktoś ma cięższy dzień w domu, na przykład, czy coś się zadziało w pracy. Ja chcę zrobić na tych zajęciach tak, żeby on wyszedł zadowolony.
Siła.
Dołożyć mu, ale to jest taka wewnętrzna motywacja, więc ja nie czuję się tylko trenerem.
Tak.
Nikt nie przychodzi do mnie na zajęcie na godzinę i przychodzimy, robimy godzinę i do widzenia. Ja tam się czuję, jakbym miała świat zbawić, ale tak naprawdę nikt o tym innym nie wie. Ja, no i może moi najbliżsi, jak widzą to, jak ja po prostu przebywam no dwadzieścia cztery godziny na sali, a jak przychodzę do domu, to i tak jestem na zajęciach.
Mega. Słuchaj, powiem Ci tak, masz silną zbroję. Eee, także powiem Wam szczerze, no mega się jaram, że mogliśmy dzisiaj sobie tutaj na luzie, jak na osiedlu, jak na boisku, o hip-hopie sobie trochę porozmawiać.
Tak.
E, mega dużo energii Ci życzę, dużo, żebyś realizowała swoje marzenia i żebyś była jeszcze mocniejsza, jaka jesteś już teraz silna. Wiesz?
Bardzo dziękuję. No to wszystko kształtuje. To wszystko kształtuje i ludzie, i całe otoczenie. My zresztą cały czas się uczymy poznawać siebie, ale to faktycznie to są przepracowane, ciężkie lata, ale tylko i wyłącznie, że ja tego chciałam, więc bardzo Ci dziękuję.
Dokładnie.
Będę się starać łapać więcej tej energii, żeby sprzedawać ją innym, żeby naprawdę, żeby ten świat stał się bardziej taki optymistyczny, żeby ci ludzie faktycznie tryskali energią.
Pięknie. Pięknie. Dziękuję Ci za rozmowę. Także co? Wielka kobieta, silna kobieta z, nas, z, z naszego miejsca, z Sądeczyzny. Także co? Pozdrawiamy Was serdecznie. Elo!
Na razie.